Rodziców. Świetnie wam idzie, świetnie. Może rodzice dołączą. Zapraszamy, zapraszamy.
Idę do swej krasnoludki.
I słuchamy, kolejna cenna wskazówka.
Kciuki do przodu, łokcie do tyłu, kolana zgięte, pupy wypięte. Idziemy.
No i świetnie. Ale rodzice nie oszukują. Pupy wypięte.
Tak jest, mili Państwo, odrobina WF-u w niedzielne popołudnie, dlaczego nie? Ćwiczyć warto.
Do swej krasnoludki.
Ale pupy wypięte, nie oszukujemy.
Idę do swej krasnoludki.
I kolejne utrudnienie.
Kciuki do przodu, łokcie do tyłu, kolana zgięte, pupy wypięte, stopy do środka, pięty na zewnątrz. Idziemy.
Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki.
A może tak dla utrudnienia zmienimy kierunek?
Mili Państwo, jakby ktoś miał ochotę się dołączyć do tego kółeczka, zapraszamy, zapraszamy i polecamy.
Idę do swej krasnoludki.
No świetnie wam idzie, naprawdę. Sami lekkoatleci.
Idę do swej krasnoludki.
Kciuki do przodu, łokcie do tyłu, kolana zgięte, pupy wypięte, stopy do środka, pięty na zewnątrz, głowa do góry, język na brodę. Idziemy.
Ale wszystkie języczki na brodę. Te najdłuższe też.
La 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 la.